Elo, elo. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Orkowy Wódz i dzisiaj wracam do Was z kolejnymi powtórkami z naszych bieżących Mistrzostw Polski. Dzisiaj pod lupę wziąłem sobie mecz Pyrrusa, który wystawił dla nas zielonoskórych, oraz Arminiusa, który w tej bitwie zagra dla nas TK, Tomb Kingsami, królami grobowców. A więc przejdźmy od razu do omówienia buildów. Pyrrus swoimi zielonoskórymi wystawił dla nas dziwadła ośmiu szczytów, wysunięte tak lekko do przodu przed całą pierwszą linią. Tymczasem na samej pierwszej linii mamy debeściaki orków, orkowe chłopaki, debeściaki orków oraz orkowe chłopaki, czyli przemieszana pierwsza linia. Na drugiej linii widzimy kontyngent strzelecki złożony z łuczników dzikich orków, skrzypiących łuczników oraz łuczników dzikich orków. Z tyłu widzimy dużego szefa czarnych orków, królowe Arachnaroków, tego rorowego pająka oraz wielkiego szamana goblinów na pająku, który ma dla nas tego debuffa, podstępne dźgnięcie oraz Vindictive Glare. Na flankach mamy jeszcze dwa razy goblińskich jeźdźców na leśnych pająkach. Tymczasem Arminius swoimi Tomb Kingsami wystawił dla nas szachownicę w postaci straży grobowców oraz szkieletów wojowników. Dokładnie, mamy 3 razy szkieletów wojowników oraz dwa oddziały, 3 oddziały strażów grobowców. Mamy dwa razy uszabti z wielkimi łukami. Widzimy tutaj kociaczka w każdym bądź razie. Tutaj widzimy Setrę Nieśmiertelnego również na swoim kociaczku, co on tam dla nas posiada. Debuffa, tą odporność fizyczną, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o czary. Później tam są te jego umiejętności do osłaniania całego strzelania. Mamy jeszcze 3 oddziały szkieletów włóczników, w tym raz rorowe. Oraz widzimy tutaj jeszcze sarkofag dusz. A więc przejdźmy już do samej powtórki, zobaczmy, jak tutaj chłopaki sobie będą radzić. Sarkofag dusz rozpoczął ostrzał. Z tego co widzę, to fokusuje się on tutaj w tych orkowych chłopaków, którzy są podbici do jednej złotej belki. Ci drudzy też.
No to pewnie Pyrrhus wykorzystał tutaj resztę gotóweczki, która mu została. Uszabti zaczynają fokusować swój ostrzał, fokusują się oni na królowie Arachnaroków, aczkolwiek tutaj Pyrrhus bardzo sprytnie stara się unikać tego ostrzału. Widzimy, że sarkofag dusz wciąż fokusuje się na orkowych chłopakach. No i zobaczymy, zaraz tutaj zielonoskóry podejdzie do zwarcia. Zobaczymy, czy te debeściaki orków oraz te orkowe chłopaki zdołają się przebić tu przez tę straż grobowców. Łucznicy dzikich orków rozpoczęli właśnie ostrzał, fokusują oni Uszabti, bardzo fajny wybór. Uszabti mogą być bardzo niebezpieczne. Zresztą widać to po tym, mamy królowę Arachnaroków, która przez ostrzał Uszabti ma już połowę życia ściągniętego. Widać, że tutaj Pyrrhus musi ją cały czas wycofywać. No i mamy zderzenie tych pierwszych linii. Tak, tutaj królowa Arachnaroków przyzwała swoje pajączątka. Tutaj kotek goni dziwadła ośmiu szczytów. No nie będą oni mieli zbyt lekkiego życia z tym koteczkiem. Tu widzimy, że orkowe chłopaki walczą z setrą nieśmiertelnym. Ostrzał jest wciąż fokusowany na Uszabti. Widać, że tutaj Pyrrhus objechał swoimi jeźdźcami na pająkach i próbuje dopaść te uszatki, wyłączyć je w ogóle, żeby nie kontynuowały one ostrzału. Ostatecznie udaje mu się to z tej jednej strony. Widzimy, że ła jest odpalone. Tutaj cały czas wielki szaman goblinów, on sobie rzuca ten swój pocisk, jak widać bardzo skutecznie. Jedne uszatki z wielkimi łukami już dogorywają. Tutaj widać, że Arminius w odpowiedzi rzuca za wielkim szamanem nocnych goblinów swoich włóczników. Aczkolwiek ten szaman jest dosyć szybki, oni nie powinni go złapać. No i widzimy, że tutaj ten szaman rzuca się na te uszatki. Drugie są cały czas nękane przez tych jeźdźców goblinów. Arminius przełączył swój sarkofag dusz, żeby pozbyć się tutaj tych wścibskich goblinów, które nie pozwalają strzelać tym uszatkom. No i z tego co widać, co tutaj na pierwszej linii, tutaj królowa Arachnaroków walczy ze Setrą. Wspomagana jest ostrzałem dzikich orków. Jakieś czary słychać po stronie Tomb Kingsów. No i ucieka swoim Setrą Arminius, ponieważ tutaj ten ostrzał plus królowa Arachnaroków, no widać, że obiły go troszeczkę.
Tutaj gonitwa wciąż trwa. Widać, że ci goblińscy jeźdźcy nie przypuszczają, że oni sobie mogą tak dobrze radzić z tymi uszapti. Te jedne za niedługo wyparują. Tutaj widzimy, że wielki szaman goblinów rzucił się na sarkofag dusz, żeby wyłączyć go ze strzelania. Uszatki przyzwane na łuczników, bardzo dobry wybór. One tutaj, Arminius również próbuje wyłączać strzelectwo orkowe, żeby nie nękało one tutaj setry. Co się stało z drugim koteczkiem? No drugi koteczek już chyba wyparował. Nie, biega, biega tutaj. On biega sobie od jednostki do jednostki, przewracając to. Animacja ataku tego koteczka jest tak o tyle fajna, że on może sobie biegać pomiędzy tymi wszystkimi. Patrzcie, widzicie? Biega on sobie tutaj pomiędzy tymi wszystkimi modelami, robi sobie co chce, przewraca je. Aczkolwiek tutaj widzę, że Pyrrhus rzucił w pościg tą królową Arachnaroków, żeby sobie tutaj nie hasał ten koteczek tak bardzo. Jednakże tutaj widzimy, że piechota orkowa się sypie, tak? Sypie się ta piechota orkowa, a piechota Tomb Kingsa, widzieliśmy ładny pocisk w sarkofag dusz, ostatecznie zaczyna on mrugotać, a ta piechota Tomb Kingsa trzyma się i to tak dosyć, dosyć ciekawie. A więc mamy teraz jedną wielką gonitwę, tak? Tutaj widzimy, że orkowe chłopaki się nawróciły. Pajączątka dorwały sarkofag dusz. Tu widzimy cały czas pościg tymi szkieletami włóczników tego, gonią wciąż tego szamana orkowego. Tu widzimy, że kolejna królowa Arachnaroków no goni tego Nekrosfinksa. No i jestem ciekaw, jak to się zakończy, ponieważ tutaj bardzo fajnie Pyrusowi udało się powyłączać te uszatki, udało się wyłączyć ten sarkofag, aczkolwiek pozostały mu wciąż setra do pokonania oraz ten kotek. Jednakże widzę, że tutaj ten kotek został dopadnięty przez dużego szefa czarnych orków. No i ucieka on, jest on w odwrocie. <laughs> Tutaj jak widać ten pościg wciąż trwa. Tutaj oba oddziały goblińskich jeźdźców na pająkach ostatecznie zniszczyły ten oddział Uszapti. No i tak jak wydawało się, że tutaj Tomb Kings miał przewagę, tak teraz widzimy, że tych zielonych proporców jest więcej. Tutaj jest jeszcze jakaś straż grobowców. Tutaj kolejny oddział Tomb Kingsowy wyparował. No i zobaczymy. Tutaj widzimy taką trochę gonitwę. Taki z jednej strony tutaj jest goniony wielki szaman nocnych goblinów, tymczasem z drugiej strony tutaj Pyrrhus swoimi oddziałami dopada pozostałości piechoty Tomb Kingsowej, która mu pozostała.
Tu widzimy, że te dwa oddziały tych goblińskich jeźdźców na leśnych pająkach dopadły tego Setrę. Zobaczymy, no te oddziały tutaj się spisały świetnie, one wyłączały bardzo skutecznie te całe uszabti. No i wielki szaman nocnych goblinów również dorzuca się do całej imprezy. Już widać, że tutaj dobiega królowa Arachnaroków oraz duży szef czarnych orków. No i zobaczymy, jak to starcie się tutaj rozwiąże, ponieważ moim zdaniem tutaj jest teraz najważniejszy punkt, tak? No ale Setra może mieć problemy z tymi dwoma wielkimi pająkami, mimo wsparcia swojej rorowych szkieletów włóczników, gdyż no, pająki mają premię do walki z dużymi oddziałami, z dużymi jednostkami, a Setra, jak wiadomo, na tym swoim kociaku jest duży. Tu widzimy, że włócznicy zaczynają powoli mrugotać. Arminius wykonuje cały czas szarżę. Tutaj piechota Tomkinsa została zatrzymana przez te pajączątka przyzywane przez królowe Arachnaroków oraz dziwadła ośmiu szczytów. No i jak zakończy się ten pojedynek? Setra jest zmuszony do ucieczki. Męczące utrapienie zostało rzucone. Minus 30 podstawowej siły broni oraz minus 24 do ataków w zwarciu. No i znowu mamy pościg, tak? Vindictive Glare również rzucone w Setrę, aczkolwiek nie zadało to nie wiadomo jak wielkich obrażeń. No i cała chmara orków goni wielkiego Setrę na swoim kociaku. Tam widzimy, że w oddali nawracają się jednostki orków. No i moim zdaniem Pyrrhus to tutaj ugra z zielonoskórymi, tak? Ugra to, gdyż została mu już co prawda Straż Grobowców, nie jest to najgorsza piechota, aczkolwiek nie mają oni bonusów do walki z wielkimi jednostkami, a widać tutaj zostały dwa pająki, które gonią, bezlitośnie gonią tego Setrę. No ale można się mylić, widać, że tutaj bitwa jest do ostatniego modelu, że tak powiem. Szarża wykonana przez dużego szefa czarnych orków na Setrę. Tu widzimy, że te dziwadła ośmiu szczytów wciąż one mają 10 modeli, to jest niezłomna jednostka, moim zdaniem jest to must have w każdej armii orczej. Tu widzimy, że Setra próbuje się wycofać, aczkolwiek zostaje on szarżowany przez jeźdźców na leśnych pająkach. Tutaj duży szef czarnych orków wciąż nie pozwala mu się wycofać, no i Setra zaczyna mrugotać. Zobaczmy sobie, ile życia mu zostało, 760.
Jednakże widzieliśmy, że tutaj królowa Arachnaroków też już powoli, aczkolwiek Setra właśnie teraz umiera, co bardzo niekorzystnie wpłynie na pozostałości armii Tomb Kingsów. Możemy sobie to przyspieszyć, mi się wydaje. Tak, ponieważ teraz Pyrrhus będzie po prostu wykańczał oddział po oddziale. Ostatecznie wszystko się rozpada i mamy zwycięstwo zielonoskórych. Jeden punkcik zdobywa dla nas Pyrrhus po całkiem wyrównanej bitwie. Zobaczmy sobie, kto co tutaj porobił. No tutaj ta grobowa straż, ona jest dobra na te wszystkie orkowe chłopaki i tak dalej, aczkolwiek ci orkowe chłopaki też porobiły nie najgorzej, 108 trupów. Bardzo fajnie tutaj Pyrrhus zagrał tymi goblińskimi jeźdźcami na leśnych pająkach, wyłączając te uszatki. No tutaj trochę Arminius nie przypilnował. No i w ostateczności mieliśmy bardzo wyrównany pojedynek, walkę do samego końca, którą ostatecznie jednak wygrał dla nas Pyrrhus. Przejdźmy może do drugiej bitwy. W drugiej bitwie Pyrrhus wziął wysokie elfy, tymczasem Arminius wziął dla nas wybrzeże wampirów. I zobaczmy sobie, omówmy sobie po szybkości, co tutaj ma Pyrrhus. Pyrrhus ma 4 razy strażników, mamy 2 razy siostry Avelornu, 2, 3 oddziały zwykłych łuczników oraz straż morską z Loternu razy 2. Z mobilności mamy jeźdźców Elerionu razy 4 oraz 2 balisty szponu orła. Po ikonce nie jestem w stanie stwierdzić, kto dowodzi całą tą imprezą. Tymczasem Arminius swoim wybrzeżem wystawił na pierwszej linii 4 razy zwykłe zombiacze. Tutaj na flance mamy zombiacze z halabardami po jednej i drugiej stronie. Z tyłu widzimy syreny. Raz, dwa. Dokładnie dwie syreny, tak. Mamy jeszcze bandę zombie z bombami w sztukach 3. Mamy również artylerię pokładową. Raz, dwa. W tym jest raz rorowa. Karonady. Tu widzimy jeszcze dwa oddziały zwykłych zombie z halabardami. Tutaj mamy jeszcze zombie z muszkietami.
Oraz dwa razy zgnilce schowane tutaj w lesie. To wszystko. Tak, najprawdopodobniej to wszystko. Aha, zapomniałem powiedzieć, że całą imprezą dowodzi Noctilius, który posiada dla nas przyzwanie zombiaczy razy dwa, czyli tą swoją umiejętność oraz inwokację Neheka. Tymczasem Pyrrhus, tak jak już omówiłem, ma dla nas dużo, dużo łucznictwa. Mamy Straż Sloternu, mamy siostry Avelornu razy dwa, tutaj mamy zwykłych łuczników razy trzy oraz jeszcze raz Straż Morską z Loternu. Z tyłu, tak na drugiej linii ma 3 razy tych strażników. Widzimy jeźdźców z Elerionu razy 2, którzy osłaniają dwa oddziały balisty szpony Orła. Tu widzimy na flance jeszcze jednych jeźdźców z Elerionu oraz jeszcze jednych, czyli w sumie 4 oraz całym przedsięwzięciem dowodzi Arcymak z domeny ognia. Lata on sobie tutaj na gołębiu oraz posiada on kulę ognia oraz płonący czerep. A więc przejdźmy już do samej powtórki. Będzie ona zapewne na początku bardzo artyleryjska, będzie wymiana ognia. Widzimy, że tutaj Pyrrhus podchodzi, żeby rozpocząć ostrzał swoimi łucznikami. Najprawdopodobniej Arminius zorientował się, o co chodzi i wysyła już swoją pierwszą linię, żeby tutaj związać walką tych łuczników, by nie pozwolić im strzelać. Tutaj widzimy, że artyleria pokładowa nęka te siostry z Avelornu bardzo skutecznie. Tak, Próber, widzę jak piszesz, tylko aktualnie nagrywam. Wybaczcie. Widzimy tutaj szarże jeźdźców Celerionu wykonane na pierwsze linie Wybrzeża Wampirów. Tutaj widzimy, że jedne syreny poszły do zwarcia, tak, są one brutalnie ostrzeliwane przez Straż Morską z Loternu. Tutaj widzimy drugie syreny, które zostały zmasakrowane, dosłownie zmasakrowane przez ten ostrzał. No i wygląda to dosyć nieciekawie dla Wybrzeża Wampirów. No tutaj muszę powiedzieć, że zmasowany atak łuków no robi kompletną siekę, robi łazanki z tych wszystkich zombiaków, tak. Tutaj widzieliśmy, hrabia Noctilus bardzo fajnie przyzwał zombiacze, żeby wyłączyć te dwa oddziały, aczkolwiek tutaj Pyrrhus już w odpowiedzi rzuca swoich jeźdźców z Elerionu.
Widzimy, że Arminius dopiero teraz wybiega z lasu swoimi gnilcami. Pewnie będzie próbował obiegać i będzie próbował wyłączać tych balisty szponu orła oraz te wszystkie łuki, aczkolwiek jest tego tak dużo, że nie wiem, czy uda się to wszystko Arminiusowi, gdyż widzimy, że ten ostrzał jest bezlitosny, tak? Jeszcze tutaj siądzie płonący czerep. Dokładnie. Aczkolwiek tutaj widzieliśmy, że Arminius zorientował się w porę i rozdzielił te dwa oddziały, co poniekąd uratowało go. Uratowało je, gdyż gdyby wszedł ten czar, to naprawdę mogłoby być nieciekawie. Jednakże widzimy, że tutaj jedni strażnicy poradzili sobie świetnie. Tak, tutaj jeźdźcy z Elerionu również bez najmniejszych problemów sobie szarżują cały czas. Tu widzimy jeszcze wciąż dużo tych całych strażników. No, łucznictwo ma jeszcze niesamowicie dużo strzał. Także wydaje mi się, że tutaj będzie zwycięstwo Pyrrusa w tym wszystkim. No to jest to, o czym kiedyś wspomniał Arminius, że te Wybrzeże Wampirów ma problem, jeśli chodzi o takie buildy, które wystawią się na samym łucznictwie. No i co wydaje mi się było tutaj widać. A więc podliczmy sobie, co tutaj zostało może Arminiusowi. Mamy raz tą rorową oddział artylerii pokładowej, tutaj w lesie w ogóle, bandę pirackich zombie majtków z halabardami. Oni cały czas osłaniają te karonady, które fokusują się w... W co one się fokusowały? Czyżby w balisty szponu orła? No to przeoczyłem, gdyż ta bitwa była tak dynamiczna, ten ostrzał był tak szybki i tutaj eliminował w bardzo błyskawicznym tempie te wszystkie oddziały piechoty Wybrzeża Wampirów, że no można było naprawdę wiele przeoczyć. No i myślę, że to już jest tylko dokańczanie, tak? Że tutaj już Pyrrus sobie tylko dokańcza, tutaj widzimy Arminius broni się jeszcze jak może, przyzywa tutaj bandę pirackich zombie majtków, tutaj również, żeby osłaniać tutaj całego swego hrabie Noctilusa, gonić i te jednostki, które strzelają. To już niestety Arminius nie miał czym bronić tego wszystkiego i ostatecznie jednostki te strzeleckie zostały dorwane oraz wyparowywują. A tutaj w lesie może jeszcze powalczą ci halabardnicy.
No i sam Noctilus, tak? Zobaczcie sobie, ile jest białych proporców, a ile czarnych. No i tutaj mamy pełnego hrabia Noctilusa, a sytuacja na pasku wygląda na wyrównaną najprawdopodobniej. No z lekką przewagą, jeśli chodzi o wysokiego elfa. No i zobaczymy, zobaczymy. Tutaj widzę, że Pyrrhus w ogóle nie robi sobie nic, że tak powiem, olał tutaj tą całą karonadę wraz z tymi halabardami. Pewnie będzie on się chciał pozbyć Noctilusa, gdyż to on stanowi tutaj największą zagrożenie bojowe, że tak powiem. Otrzymuje właśnie on na twarz kometę, znaczy się kulę ognia, wybaczcie. Jest bezlitośnie ostrzeliwany przez całe łucznictwo, które ma tutaj Pyrrhus, no i wyparowywuje on powoli, tak. Kole jeszcze zdążył przyzwać jednych bandę zombiaków. Jednak czy mu to pomoże? Wydaje mi się, że już Arminius nie jest w stanie tego ugrać, gdyż zostało zbyt wiele tego wszystkiego wysokiemu elfowi. Zbyt wiele. Dokładnie, tutaj kolejna kula ognia. Hrabia Noctilus wyparował, no i te wszystkie jednostki zombiaczy zaczną się powoli rozlatywać. Tak, dokładnie. I mamy zwycięstwo wysokiego elfa, który był dowodzony przez Pyrrhusa. Dokładnie. Zobaczmy sobie, aż mnie interesuje, ile tutaj te łuki porobiły. No zobaczcie sobie, 66, tak. Tutaj w ogóle ci strażnicy, oni koszą te wszystkie zombie jak chcą. Mamy po 168 trupów. No tutaj cały czas nękały również ci jeźdźcy z Elerionu. No bardzo fajny build Pyrrhusa, jeśli chodzi o kontrę na wybrzeże wampirów. Moim zdaniem tutaj Arminius no, nie miał zbytnio szans z tym buildem. Także mamy ostatecznie 2-0 dla Pyrrhusa, za co mu gratulujemy. Gratulujemy Arminiusowi za podjęcie walki. Życzymy powodzenia w następnych meczach obu panom. No i do usłyszenia w następnych materiałach. Czołem!